Staś i Zosia w szkole. Witajcie uczniowie! Już za chwilę usłyszycie nowe przygody Zosi i Stasia, którzy poznają świat, a pomagają im w tym oczywiście dzieci. Cena drożdżówki.
Stasiu, mama prosiła, żebyś dzisiaj wyjątkowo kupił sobie picie w sklepiku szkolnym.
A dlaczego?
Twój bidon został w samochodzie, a tata pojechał już do pracy. Masz tutaj dwa złote, tylko nie zgub.
Nie chcę pieniędzy.
A za co kupisz wodę?
Nie kupię.
To co będziesz pił?
Mm, jeszcze nie wiem.
Stasiu, o co ci chodzi? Boisz się robić zakupy w naszym małym sklepiku? Spotkało cię coś przykrego?
Nie.
Hm, może ktoś pchał się w kolejce.
Nie o to chodzi.
To czemu nie chcesz sam sobie kupić picia?
Bo tam oszukują.
Jak to? Oszukują. Jeśli pani Krysia źle wydała ci resztę, to trzeba było jej o tym powiedzieć. Ona jest miła dla dzieci.
No wiem, że jest miła, uśmiecha się, pyta co słychać, doradzi jak nie wiem, który zeszyt kupić.
No. To dlaczego nie chcesz kupić dzisiaj u niej picia? I dlaczego twierdzisz, że oszukuje?
Wiesz dlaczego?
No właśnie nie i próbuję się dowiedzieć.
Przez drożdżówkę.
Hm. Jaką znowu drożdżówkę? My nosimy do szkoły kanapki i owoce. Umówiliśmy się z rodzicami, że kupujemy tam tylko, wiesz, zeszyty, ołówki, długopisy albo picie. Sok lub wodę, pamiętasz?
Pamiętam.
To czemu kupiłeś sobie drożdżówkę?
Nie kupiłem.
Stasiu, ja już nic nie rozumiem. Mówisz, że nie kupisz sobie w sklepiku wody, bo pani oszukuje. Mówisz, że chodzi o drożdżówki, których nie jemy. To o co właściwie chodzi?
Byłaś kiedyś w piekarni Złoty Kłos?
No oczywiście, że byłam. Chyba ze sto razy.
Są tam drożdżówki. Takie w kształcie ślimaka z rodzynkami.
No, są. Wyglądają bardzo apetycznie. Kiedyś tata kupił nam je, jak jechaliśmy na wycieczkę, pamiętasz?
No pamiętam, ja wtedy robiłem zakupy razem z tatusiem.
Chyba tatuś z tobą.
Oj Zosiu, wiesz o co mi chodzi.
Właśnie nie do końca.
Chodzi o to, że w piekarni ten słodki ślimaczek kosztuje tylko złoty dwadzieścia.
Hmm?
A w szkole złoty siedemdziesiąt. To jest oszustwo.
To jest oszustwo?
Tak, sam widziałem, jak pani Krysia niosła z samochodu Złotego Kłosa skrzynkę z tymi drożdżówkami. Tymi samymi, które w sklepiku przy piekarni są tańsze o całe pięćdziesiąt groszy. Zosiu, to jest rozbój w biały dzień.
Nie rozbój, tylko marża.
Co?
Marża, czyli narzut.
Nie rozumiem.
Stasiu, prowadzenie sklepiku to jest praca pani Krysi. Żeby była opłacalna, właścicielka musi zarabiać na towarze, który sprzedaje.
No przecież każda rzecz ma swoją cenę, ja już to przeliczyłem. Jak dziennie pani sprzeda dwie skrzynki drożdżówek, w każdej po pięćdziesiąt sztuk, to zarobi sto razy złote siedemdziesiąt. Ty wiesz, ile to jest?
Wiem, sto siedemdziesiąt złotych. Ale to nie znaczy, że ma wtedy tyle pieniędzy na swoje wydatki.
No dlaczego przecież chowa te monety do swojej kasy?
Stasiu, Stasiu, chwileczkę. Ile kosztuje drożdżówka w piekarni? Złoty dwadzieścia?
No tak.
To kiedy kupuje się ich większą ilość, może być troszkę taniej. Mówi się, że jest to zakup hurtowy. Powiedzmy, że jedna kosztowałaby złoty dziesięć.
I tyle powinna kosztować u nas.
A w jaki sposób trafia ona do sklepiku? Sama przychodzi?
No nie, ten pan przywozi ją samochodem.
To znaczy, że trzeba zapłacić za transport towaru, czyli doliczyć koszty paliwa zużytego na przewiezienie go, zapłacić za pracę kierowcy.
Oj, to i tak za drogo. Drożdżówki powinny być tańsze i już.
Stasiu, spróbuję ci to wytłumaczyć najprościej jak umiem. Każdy właściciel sklepu ma prawo doliczyć do ceny towaru marżę. Z tych pieniędzy, z tych jakby końcówek, opłaca różne składki, reguluje rachunki za czynsz, za prąd i to, co zostanie, składa się dopiero na jego zysk, który może wydać tak, jak nasi rodzice swoje pensje. Rozumiesz?
To pani Krysia nie oszukuje, tylko zarabia.
Aha, nie musisz kupować w jej sklepiku, ale jeśli już to robisz, zapłać cenę, którą widzisz na wystawie. Jeśli jednak wydaje ci się za wysoka, to po prostu nie kupuj, poszukaj innego, tańszego sklepiku i już.
Zosiu, to ja niesłusznie oskarżyłem panią Krysię o oszustwo.
Niesłusznie.
Nie będę już tak mówił ani myślał. Daj mi te dwa złote, wodę kupię dzisiaj w szkole. Niech dzisiaj pani Krysia zarobi dzięki mnie trochę więcej.
Proszę, ale wieczorem pamiętaj, żeby zabrać z samochodu swój bidon, bo codzienne kupowanie picia w szkolnym sklepiku to niepotrzebny wydatek.
Czas na piosenkę.
Jesteś gotowy, Stasiu?
O, jestem, jestem. Tylko muszę się jeszcze tak, wiesz, przygotować, przygotować i zaraz naprawdę już zacznę śpiewać. A to jest piękna piosenka, posłuchaj. Kiedy mały człowiek ma wielkie marzenia, wielki mały człowiek świat chce wokół zmieniać.
To co? Aha.
Czyta, podróżuje palcem po swej mapie, pracuje z zapałem. I ja tak potrafię.
<laughs> Jasne.
A oczywiście, że tak. A ty? Zostań tym, kim pragniesz.
Taki mam właśnie plan.
To zaraz potem sięgnij po marzenia.
Aha.
Wtedy twoja praca Świat na lepszy zmienia.
Fantastycznie, Stasiu.
Jejku, ale jestem z siebie dumny, naprawdę całkiem nieźle mi poszło. A to dopiero pierwsza zwrotka, posłuchaj drugiej.
Czekam.
Jak będę dorosły, wysoki jak drzewo i oczy otworzę, popatrzę na niebo, powrócą wspomnienia z dziecinnych mych lat.
To co?
Spełniłeś marzenia? Zapyta mnie wiatr. Powiem mu, że tak, oczywiście, że tak. Zostań tym, kim pragniesz.
Zostanę chyba...
Sięgnij po marzenia.
Chyba lekarzem. Hmm.
I zobaczysz, że wtedy twoja praca
Co z tą pracą?
świat na lepszy zmienia.
Aha, no tak.
I zostań tym, kim pragniesz. Sięgnij po marzenia. Wtedy twoja praca świat na lepszy zmienia.
Słuchowisko zrealizowane w ramach projektu Staś i Zosia w szkole. Innowacyjny program nauczania edukacji wczesnoszkolnej metodą projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.